Pokój i dobro wszystkim. ODPORNOŚĆ w każdym wieku. No, każdy z nas chciałby być odporny. Nie tylko odporny patrząc na, na nasze zdrowie, ale odporny też i psychicznie. Większość wykładów pokazuje właśnie brak naszej odporności psychicznej, czego wynikiem jest depresja. Ja chciałbym jednak bardziej zatrzymać się nad odpornością, która, która dotyczy naszego, naszego życia, ale takiego odporności zdrowotnej, odporności na wirusy, na, na bakterie. Mój wykład będzie opierał się po pierwsze na przeglądzie odporności według wieku, czynników odpowiedzialnych za układ odpornościowy. Następnie pokażę taki dekalog odporności. Niektóre zioła, bo oczywiście mamy bardzo dużo ziół, które będą pomocne w wspieraniu naszej odporności, które będą odporność też czasami ograniczały, bo tak też w niektórych wypadkach trzeba dokonać. I później takie przepisy na mikstury, na to, co, co możemy sami zrobić sobie w domu. Odporność w, w okresie prenatalnym. Już wówczas jeszcze dziecko w łonie matki, już w drugim miesiącu ciąży zaczyna się kształtować grasica i, i śledziona, a we krwi płodu pojawiają się limfocyty. Czyli już od samego tak naprawdę początku odporność tworzy się w naszym, w naszym organizmie, gdzie pojawiają się, tworzą się także immunoglobuliny, czyli I G M, I G D, I G G i I G A, czyli te przeciwciała, które warunkują naszą odpowiedź humoralną, czyli niszczenie komórek patogennych z udziałem przeciwciał, które oznaczają komórki przeznaczone do usunięcia. Ponadto nienarodzone dziecko otrzymuje przeciwciała już od matki z łożyska. W okresie niemowlęcym u noworodka jest ta wrodzona odporność, która wyszła już właśnie jeszcze z łona matki, ale którą cechuje mniejsza precyzja, ale szybszy czas reakcji. Dziecko już wówczas, ten organizm będzie, będzie szybciej reagował. I w tym okresie znaczenie nabiera odporność nabyta, czyli ta bierna, naturalna przeciwciała od matki, która, którą otrzymuje dziecko w mleku, w pokarmie od mamy, czyli w mleku kobiecym, które dostarcza prolaktynę, czynniki wzrostu, lektoferynę i immunoglobuliny, między innymi I G A. I siara, siara, która jest bardzo, bardzo ważna, czyli te pierwsze, pierwsze mleko, bo jest ono bogate w składniki odżywcze oraz komórki układu odpornościowego. Teraz, kiedy słyszę, że podczas pandemii gdzieś małe dziecko po porodzie, po, po narodzinach zostaje bardzo mocno też czasami odseparowane od mamy, ponieważ mama miała wynik pozytywny koronawirusa. Słyszałem o przypadkach, gdzie mama dopiero dziecko zobaczyła swoje po sześćdziesięciu dniach, więc ja już w tym momencie mówię, że depresja u tego dziecka na pewno będzie. Z wiekiem będzie na pewno rosła, ponieważ ten syndrom takiego może nie odrzucenia, ale syndrom rozdzielenia, ale ja to chciałem jeszcze, i właśnie słowo mi uciekło. Choroba sieroca taka, tak, właśnie tak, choroba sieroca niestety będzie. No i było też, były przypadki, gdzie mama nie mogła podać nawet, nie mogła nakarmić dziecka od razu na początku, więc dziecko też nie otrzymuje tej siary. Dziecko automatycznie było karmione mlekiem zastępczym, a już tam tego nie będzie, co mogłaby mama dać. Więc naprawdę warto, warto dbać o to, żeby, żeby karmić też tak naprawdę jak najdłużej, bo do, mniej więcej do, do, żeby przynajmniej przez pierwsze sześć miesięcy mamy karmiły piersią swoje dzieci. Oczywiście to są też później różne uwarunkowania, no, brak pokarmu, ale ten brak pokarmu to też brak troski mamy o samą siebie. Też stres, co będzie później pokazane. I właśnie, po, kiedy zanika, samo, samoczynnie zanika w szóstym miesiącu życia przeciwciała I G M, później przestają też działać przeciwciała od matki i pojawia się luka, luka taka odpornościowa, która może trwać nawet do dwunastego, czyli do roku albo do półtora roku życia dziecka. No i w tym momencie tutaj też jest może trochę kontrowersyjne, no ale czasami też i, i dlatego ważne są szczepienia ochronne i prawidłowa dieta. Ale na pewno troska o to, żeby dziecko było jak najdłużej karmione mlekiem matki.
Odporność u dzieci i młodzieży. Coraz więcej też słyszę i przychodzi do mnie mam, które mają dzieci w przedszkolu i dzieci niestety są cały czas chore. Tylko pójdą do przedszkola, od razu chore. Więc tutaj też mniej więcej od, właśnie od tego dwunastego miesiąca życia do dwunastego roku życia no, wykształca się zdolność produkcji właśnie przeciwciał I G M. W wieku szkolnym umiejętność ta dotyczy klasy I G G, a około dwunastego roku życia klasy I G A. I pełną dojrzałość i funkcjonalność układ odpornościowy osiąga dopiero pod koniec drugiej dekady, czyli w okolicach dwudziestego roku życia. Jak widzimy, dzieci w wieku przedszkolnym chorują nawet osiem do dziesięciu razy w ciągu roku. Ja mam też akurat i bratanków, i, i siostrzenice. Jak tak na razie od początku roku moje siostrzenice w przedszkolu, do przedszkola nie chodzą, bo cały czas chore. Jak tylko przy, poszły raz, od razu już, już nas, znowu chore, jakaś, jakaś się pojawiła infekcja, albo było zagrożenie, że dzieci, które były, bardzo mocno też sprawiały, że, że gdzieś to osłabienie organizmu po chorobie też powodowało następną chorobę. Czyli układ immunologiczny małego dziecka czy dzie- młodego człowieka rozwija się, a jest ono w tym czasie narażone na przeróżne patogeny chorobotwórcze. Dlatego w takim okresie dzieci i młodzież, ale przede wszystkim dzieci, musimy pamiętać o takich rzeczach jak hartowanie poprzez przebywanie jak najdłużej na świeżym powietrzu, ubieraniu dostosowanym do warunków. Dziecko ma temperaturę taką jak my, czyli trzydzieści sześć przecinek sześć, a czasami dziecko jest ubrane aż przegrzewane. To też nie, to, to, to nie jest dobrą rzeczą dla dziecka. Oczywiście ta kontrowersyjna rzecz, szczepienia zgodne z aktualnymi wytycznymi, zbilansowana dieta bogata w witaminy i kwasy D H A, dbanie o prawidłowe nawilżenie, odpowiednią temperaturę w pomieszczeniach. Nie przesuszajmy też pomieszczeń, ponieważ suche powietrze też będzie dobre dla, dla rozwoju różnych patogenów. Unikanie kontaktu z dymem papierosowym oraz smogiem.
Co ze smogiem czasami trudno, no bo żyjemy tam, gdzie żyjemy, ale z dymem papierosowym oczywiście możemy, czyli żeby no, dziecko nie przebywało jednak, jeżeli rodzice palą, to żeby palili nie w domu, żeby tego dymu papierosowego, ten dym papierosowy nie miał kontaktu z dziećmi. Ochronnie przed nadmierną ekspozycją na stres, czyli też nie wymagajmy. Przed wykładem miałem krótką rozmowę o gonitwie już od przedszkola, gonitwie tak, tak zwanych szczurów, bo dziecko musi pójść do szkoły muzycznej, dziecko musi pójść na angielski, musi pójść na, na jeszcze drugi, trzeci język, dziecko musi być najlepsze. To w przedszkolu może jeszcze aż tak bardzo nie jest widoczne, ale już od pierwszych klas podstawówki bardzo mocno. I dziecko po prostu cały czas jest poddawane stresowi. Zapewnienie dziecku odpowiedniej też ilości snu. To, co, to, co w przedszkolach jest, jest ta drzemka poobiednia, święta Hildegarda, która jest gdzieś tam mi bardzo bliska, też mówi, żebyśmy po obiedzie dwadzieścia trzydzieści minut sobie odpoczęli. Niekoniecznie spali, ale żebyśmy odpoczęli. Wiadomo, w, my w pracy nie możemy tego uczynić. To jak możemy sobie pomóc, żeby odpoczywał nasz organizm, a wątroba lepiej pracowała? Robić okłady sobie na wątrobę, na przykład z ciepłego termoforu albo termofor z, ziarn, z pestkami wiśni podgrzany i przez dwadzieścia minut na wątrobie trzymać. Ja byłem trochę przerażony, jak zobaczyłem w tym jadłospisie, że obiad o szesnastej akurat, bo to trochę późno, chociaż wiadomo, że no dzisiejszy, <laughs> dzisiejszy tryb życia no pewnie nie pozwala na to, żebyśmy o dwunastej, między dwunastą a pierwszą zjedli obiad, ale ja takie zalecenie ogólnie daję, żeby między dwunastą a, a trzynastą zjeść ciepły posiłek. To nie musi być obiad w takim stricte, ale żeby był ciepły posiłek, ponieważ wtedy wątroba też najlepiej pracuje. A jeszcze później ogrzana lepiej, szybciej i efektywniej właśnie pracuje i jest, jest bardziej, bardziej podatna na to, żeby, żeby lepiej wykonywać swoją pracę. Następnie odporność u, u dorosłych. Niezmiennie osoby dorosłe mają w pełni ukształtowany i dobrze działający układ immunologiczny. Niezmieniony pozostaje nadal wpływ diety na funkcjonowanie tego systemu. Czyli cały czas pamiętajmy właśnie o dobrej diecie, o której między innymi było mowa w wykładzie wcześniejszym.
Dlatego warto dbać o to, żeby była różnorodność owoców, warzyw, witamin, olejów, regularne spożywanie właśnie owoców, warzyw, nabiału, ryb, ale unikając również żywności wysoko przetworzonej. Ale również i sen. Sen u dorosłego też jest potrzebny, te siedem osiem godzin dziennie regeneracji organizmu dorosłego człowieka jest, jest wskazane. To, co bardzo mocno też gdzieś benedyktyni pokazują, ora et labora, czyli praca i modlitwa, i podział u benedyktynów jest osiem osiem osiem. Wtedy mamy osiem godzin na pracę, osiem godzin na odpoczynek, na spanie i osiem godzin na, na no właśnie, trochę i na, na modlitwę, ale też i na taki odpoczynek, na funkcjonowanie w ciągu dnia. Więc takie te, te trzy ósemki sobie można łatwo zapamiętać. Wiadomo, tam z delikatnymi odchyłami, tak jak tu siedem osiem godzin właśnie nieprzerwanego snu. Poza zmęczeniem i tą nieodpowiednią dietą, stres jest największym winowajcą obniżonej odporności u dorosłych. Trzeba dbać o to, żeby też właśnie mieć ten czas na, na modlitwę, na, na, na takie zatrzymanie się duchowe, żeby, żeby lepiej funkcjonować. Cały nasz organizm, jeżeli jest chory, jest jakiś członek chory, to znaczy, że też jest chora gdzieś tam pewnie też i dusza. No ale to są, to są takie wskazania Hildegardowe, która mówi na, pokazuje człowieka jako całościowego, czyli to holistyczne spojrzenie na, na człowieka. Poza właśnie ten stres powoduje również i przewlekłe, zwiększone, zwiększone wydzielanie kortyzolu i adrenaliny, co też nie jest dla nas, dla nas korzystne, ponieważ w efekcie spada ilość limfocytów, modyfikacji układu funkcjonowania komórek układu odpornościowego oraz poziom wydzielanych cytokin i przeciwciał, a są hamowane reakcje immunologiczne, które mogą prowadzić do chorób z autoagresji. I odporność u osób starszych, organizm w pełni ukształtowany, ale też i jest zmęczony już narażony, na, narażo, wcześniej na, będąc narażonym na infekcję i ekspozycją na stres, i osłabienie tego organizmu jest, jest bardzo duże. Również i zanieczyszczone środowisko, niehigieniczny tryb życia powoduje, że ta odporność u osób starszych bardzo mocno i szybko spada.
I pojawia się astma, czy te choroby właśnie takie jakby te współistniejące, astma, niewydolność krążenia, choroby neurologiczne, autoimmunologiczne, które wiążą się z występowaniem przewlekłego stanu zapalnego w organizmie. I przez to organizm staje się tak naprawdę niewydolny i mało odporny na, na infekcje i, i to, co, to, co, czyli układ immunologiczny po prostu bardzo mocno spada. Jakie czynniki wpływają na nasz układ odpornościowy? Częste infekcje, złe odżywianie, stres, nieodpowiedni styl życia, narażenie na, na również na środki chemiczne, które są dookoła nas i, i bardzo mocno przetworzone też, i wielość antybiotyków w różnych pokarmach powoduje to, że później my, nasz organizm też jest nieodporny na wirusy i bakterie. Niestety wraz z wiekiem również tracimy siłę i wigor. To już nie jest to dwudziestolatek, a, a sześćdziesięciolatek czy siedemdziesięciolatek. No, nie będą mieli też takiej, takiej wytrzymałości fizycznej, chociaż dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, że wielu starszych jest bardziej odpornych niż, niż młodzi. Ale właśnie później pojawiają się takie choroby przewlekłe jak cukrzyca, niewydolność narządów, niedożywienie, liczne zakażenia, nowotwory. A to, o, dobra, coś mi się, co, ten, za daleko poszedłem. No i ten dekalog, teraz dekalog, czyli po pierwsze regularna aktywność fizyczna. Troszmy się o to, żebyśmy przynajmniej sobie czterdzieści pięć minut dziennie też na świeżym powietrzu chodzili. Przynajmniej chodzili, a chód powinien mieć, być taki mniej więcej sześć kilometrów na godzinę. To taki żwawy. Jak będziemy tylko takim spacerkiem bardzo wolno szli, to też nie będzie dobrze poruszone, nie będą jelita, nie będziemy się tak, nie, nie, nie będziemy tak głęboko oddychali, więc to też nie będzie aż tak bardzo efektywne. A oczywiście, jeżeli ktoś nie jest w stanie sześć kilometrów na godzinę, ważne jest, żeby trochę tej aktywności fizycznej było. Woda. Powinniśmy pić jak, naj, jak największe ilości wody. Ja zawsze, kiedy przychodzą do mnie pacjenci, pytam się, ile piją wody, oprócz kawy, herbaty i zupy. No i jest marnie. Jest marnie. Ja ogólnie przeliczam, że na każdy kilogram ciała kobiety to trzydzieści mililitrów wody.
a dla mężczyzny to czterdzieści mililitrów. Oczywiście to też trzeba patrzeć na, na, na czas, kiedy to jest, że w czasie wakacyjnym oczywiście będzie więcej, w czasie zimowym będzie mniej. Też zalecam, żeby wodę pić ze szklanych naczyń, czyli nawet jeżeli gdzieś tą wodę mamy w plastikowych, to żeby przynajmniej godzinę, półtorej godziny woda była w naczyniu szklanym i z tego naczynia szklanego później pili. Witamina D, o której też było, była mowa, zwiększone występowanie infekcji, nasilenie chorób autoimmunologicznych związane jest też właśnie często zbyt niskim poziomem witaminy D. Mniej więcej poziom witaminy D w badaniu według takich moich określeń to jest tam, żeby było przynajmniej te osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a nie, a nie, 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 nie niżej, bo nawet jeżeli ta granica jest niżej, to tak naprawdę lepiej, żeby było na, na wysokości osiemdziesięciu i, i wyżej. Ogólnie się przyjmuje, że dawka dwóch tysięcy jednostek na dobę jest bezpieczna dla osób starszych, dorosłych, ale tak mniej więcej, jeżeli byśmy cztery tysiące suplementowali, to nam spada witamina D bardzo szybko też, więc i nie dostarczamy jej tak w pokarmie, jakbyśmy mogli, więc te cztery tysiące spokojnie można by było suplementować. No, unikanie stresu. No niestety nie jesteśmy też w stanie wyeliminować całkowicie stres, ale, ale właśnie to, co, o czym mówiłem, te, te osiem godzin, czyli te ora benedyktyńskie, żebyśmy wprowadzali w nasze życie, żebyśmy też mieli czas na to, żebyśmy sobie przeanalizowali całe, cały nasz dzień, czyli takie robienie rachunku sumienia po całym dniu, co mi wyszło, co mi nie wyszło, już nawet nie patrząc na jakby nawet na duchowo, ile grzechów, ale też po prostu zobaczyć, przeanalizować swój dzień. Święta Hildegarda też bardzo mocno pokazywała, i zresztą to podczas postów hildegardowych jest, żeby na koniec dnia usiąść i sobie spisać cały dzień. Zobaczyć, co mi wyszło, co mi nie wyszło, co mnie zdenerwowało, co mi nie zdenerwowało, co mi przeszkadzało w poście. Ale tak samo możemy robić później właśnie w naszym codziennym życiu, żeby zobaczyć, co mnie tak naprawdę właśnie irytowało, co mnie doprowadzało do tego, że ten poziom stresu no, był zbyt wysoki jak dla mnie. Zdrowa dieta, czyli właśnie urozmaicone, urozmaicone żywienie, pełne nabiału, pełne owoców, warzyw, dobrych tłuszczów, witamin. Zdrowy sen, Żeby było właśnie w naszym codziennym życiu około tych siedmiu ośmiu godzin w wygodnym łóżku. Wygodne łóżko to dla niektórych będzie miękkie, a dla niektórych będzie twarde, ale raczej, raczej byłbym za tym, żeby ono było twardsze. Dla naszego kręgosłupa jest to, jest to lepsze. I oczywiście przed samym spaniem nie powinniśmy jeść i pić. Nie dlatego, że, nie tylko dlatego, że, że procesy <laughs> trawienne będą, będą spowolnione, ale również to, że z pełnym żołądkiem, z pełnym przewodem pokarmowym niestety nam się trudno będzie zasypiało. Więc jedyną rzeczą, którą można, to można napić się szklankę wody w temperaturze pokojowej lub szklankę kopru włoskiego. Też będziemy, dobrze to będzie ten, ponieważ wtedy to odgazowywanie takie trochę organizmu też będzie lepsze, a wtedy będziemy lżejsi i nam się lepiej będzie po prostu spało. Probiotyki, a stan naszych jelit, właśnie ten siódmy, siódmy punkt dekalogu. Już coraz częściej wraca, zresztą to jest trochę już takie modne, staje się modne, wielość różnych probiotyków naturalnych, które są, które możemy sami zrobić, czyli wszystkie kiszonki, zakwasy wracają, ale i tak, i tak jeszcze nie wykorzystujemy potencjału tego, co, co w gospodarstwie domowym jest wykorzystywane i często później wyrzucane jako odpad, a można przecież z tego zrobić na przykład zakwas. Ostatnio, taki trochę wtrąceń mam, ale no, ostatnio miałem cały tydzień, prowadziłem warsztaty dla młodzieży i wykorzystywaliśmy nawet obierki z selera i pietruszki, żeby zrobić zakwas właśnie selerowo-pietruszkowy. Żeby pokazać, że też można to wykorzystać, a tam przecież pod samą skórką jest, jest naprawdę sporo, sporo witamin. Unikanie oczywiście używek, czyli no, palenie papierosów, alkohol, który, który też, też będzie niekorzystny dla naszego zdrowia. Pamiętajmy jednak właśnie, że sporadyczna lampka czerwonego wina do kolacji ze względu na dużą zawartość resweratrolu, ten silny przeciwutleniacz, to nic złego. Święty Paweł powie, że dla twojego zdrowia Wodę, wino z wodą mieszaj, to będzie lepsze dla twojego żołądka. Więc tak też patrząc biblijnie, też to, to wino będzie, nie będzie jakimś tam jakimś grzechem. Kwasy omega trzy, działanie wielonienasyconych kwasów tłuszczowych na układ odpornościowy jest badane już przez wiele lat i, i cały czas, jak też słyszeliśmy na wykładzie wcześniejszym, te kwasy są, są nam potrzebne, a najbogatsze źródło kwasów omega trzy to tłuste ryby morskie, orzechy włoskie oraz oleje takie jak lniany, sojowy czy rzepakowy. No i dziesiąty punkt, uśmiechajmy się, czyli ten codzienny spacer i uśmiech oraz hartowanie. To tak w, tej, w tym dziesiątym punkcie dekalogu tak chciałem to podkreślić to, co było już wcześniej, no bo był ten aktywność fizyczna, hartowanie też w jakiś sposób tam jest widoczne, ale uśmiech. Uśmiechajmy się jak, jak tylko możemy często, ponieważ to też jest antydepresyjne. A kiedy się uśmiechamy, no jakoś też jest nam, nam lepiej, innym lepiej, a przez to też układ immunologiczny trochę, trochę się podnosi. Kiszonki, zakwasy, inne fermenty. To, co właśnie, o czym już też tak wspomniałem, róbmy jak najwięcej rzeczy, fermentujmy. Nasze babcie robiły przecież przetwory nie dlatego, że wiedziały, że tam będzie dużo witaminy C, że będą bakterie dobre, tylko chciały po prostu zachować wakacje i tą pamięć wakacji, owoców, warzyw w zimę. Ale widziały, że to też fajnie działa przy, dla podwyższenia odporności, więc róbmy to, bo w procesie fermentacji uczestniczą też bakterie probiotyczne. Ja staram się pokazywać też właśnie, że ze wszystkiego można zrobić ocet, ze wszystkiego można zrobić zakwas, nawet z przypraw, które mamy po prostu w domu, takim jak, jak na przykład kurkuma czy, czy imbir w proszku. Z tego też możemy zro- zrobić zakwas sobie imbirowo-kurkumowy. I tu właśnie będzie teraz przepis na zakwas <laughs> imbirowo-kurkumowy, czyli akurat ja tu mam z kłącza, ale można tak samo zrobić tak naprawdę dwie minuty, to zdążę. To zdążę. Bo tak naprawdę te, te zioła, które, o których tam będzie, później to tam jest, to, to nie nawet Już dużo mówimy o ziołach, które są na, na odporność, ale ten zakwas imbirowo-kurkumowy, czyli y, kawałek imbiru, y, dwa, trzy kłącza kurkumy, można dorzucić kardamon, y, łyżki, cztery łyżki miodu, cztery łyżki startego, startera fermentacji, czyli po prostu y, trochę soku na przykład z kiszonej kapusty czy z czegokolwiek, już z wcześniejszego zakwasu, który robimy, i litr przygotowanej wody. I tak naprawdę to wszystko zostawiamy i po kilku dniach już mamy fajny zakwas imbirowo-kurkumowy. Takim innym zakwasem, który też jest teraz bardzo popularny, to kombucha, czyli fermentowana herbata, która, która też jest fajnym źródłem właśnie takim naturalnym probiotykiem. No i tutaj miało być o, o imbirze, ale to już pewnie też było, wcześniej była mowa, więc i o imbir, kurkuma, na co jest, i takie szybkie zioła przeciwbakteryjne, które mamy pewnie w domu. Cebula, szczypiorek, czosnek, czosnek pospolity, czosnek niedźwiedzi, szałwia, chrzan. Te są, to są, to są, to są zioła czy, czy rośliny, które mamy chyba najczęściej w domu. Oczywiście poza tym jest aloes, dziurawiec, eukaliptus, glistnik, pięciornik, rumianek. Mamy bardzo dużo, więc tu już muszę kończyć niestety, bo już mi pokazywano dwie minuty, a i tak już trzy zrobiłem. Także ja bardzo dziękuję. Gdyby jakieś pytania były, to oczywiście zapraszam do, do nas na stoisko.